Siemka wszystkim, z tej strony Szymon. Słuchajcie, zapraszam Was na kolejny raport z pierwszej ręki, tym razem z niedzieli. Dzisiaj jest dzień finałowy. Wczoraj były kwalifikacje. Po tych kwalifikacjach zostaliśmy przypisani do odpowiednich grup i dzisiaj w finałach walczymy o jak najlepsze miejsca. Osobom, które może zastanawiają się, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa, to chciałem opowiedzieć tutaj o listach trochę. O, chodź Pawełku, chodź, pokaż się tutaj.
Wiecie, jak to się robi?
Paweł troluje teraz.
Troluję.
Troll, troll.
Troluję.
Chciałem opowiedzieć, jak wyglądają listy z wynikami. Chodźcie sobie tutaj, rzucimy razem okiem. Ogólnie w soboty zawsze są treningi liczone, z których wybierane są trzy kółka pod rząd z najlepszymi czasami. I te trzy kółka definiują nas do tego, w jakiej kwalifikacji jedziemy. Tak? Wtedy jesteśmy przypisywani do biegu kwalifikacyjnego. I w tych kwalifikacjach liczy się już ilość kółek i czas. Czyli nie te trzy kółka pod rząd z najlepszym czasem, tak jak to miało miejsce w treningu, tylko ilość łączna kółek plus czasy. I takich kwalifikacji jedziemy cztery, z czego z tych czterech kwalifikacji wybierane są najlepsze dwa wyniki. I później jesteśmy przypisywani do finałów. Już w tych finałach walczymy tutaj o jak najlepsze miejsce. I tutaj zerknijcie na te grupy. Ja mogę tutaj na swoim przykładzie pokazać, bo ja nie jestem wybitnym zawodnikiem. Startuję w finale E i jestem tutaj. O, ale to jest już z dzisiejszego dnia wynik. A, nie ma tych. Moment, moment, popatrzę. Czy tutaj są? Bo to jest wynik z ostatniego, tutaj jest. Tak, czyli to po wczorajszym dniu mamy informację, w jakim biegu startuję. Jestem w finale E z trzeciego miejsca. I tutaj mamy wyniki już z treningu. Możemy, Benio, tutaj zjechać na tą kartkę. I tutaj jechaliśmy trening finałowy, czyli już startujemy z pozycji wyznaczonych na torze. Ja startowałem z pozycji numer 3, no i finalnie udało mi się dojechać na drugiej pozycji w biegu E za Jakubem Szczepanem, który zrobił 19 okrążeń, ja zrobiłem 18, czyli jedno mniej. I teraz przed nami już tylko trzy finały w taki sam sposób liczone. Natomiast z tych trzech finałów wybierane są dwa najlepsze wyniki i one są liczone do klasyfikacji takiej finałowej generalnej. Tak to wygląda. Słuchajcie, chodźcie, zobaczymy może, jak wygląda strefa serwisowa. Albo tutaj możecie zerknąć na tor. Teraz akurat będzie startowała grupa Open Finał B. Także są takie mieszane samochody, jest tam Slash, jakieś E12 chyba, jest też jakiś Bagus. Tutaj jest sędzia techniczny Rafał Fogiel, to jest taki znany w Polsce zgrywus i żartowniś. Tutaj jest nasz nadworny fotograf. Nadworny fotograf Andrzej Różycki. Te wszystkie piękne zdjęcia, które oglądacie, to jest właśnie jego dzieło. Także można podziwiać po każdej rundzie. I tutaj już przenosimy się do strefy serwisowej, gdzie zawodnicy Odpoczywają, serwisują modele i przygotowują się do swoich biegów. Zobaczcie, że na dzisiejszej rundzie było, na tej rundzie było 117 łącznie ostatecznie modeli, więc tych modeli jest bardzo dużo. Słuchajcie, tutaj mamy chłopaków, których możecie znać z Rallycrossu. Od tego sezonu startują też na dywanach w off-roadzie, zarówno w 2wd Stock, jak i w 4wd Stock. Chłopaki, jak wam się podoba zabawa?
Bardzo, jak widać, zacząłem od jednego modelu, już mam dwa, więc wciągnąłem się.
A Mario?
No, jest całkiem fajnie, nie? No, dużo ciekawsza zabawa jak na rallycrossie.
Słyszałeś, Przemek?
Dużo ścigania, <laughs> szerokie tory, no i fajne.
To się wytnie, to się wytnie.
Fajnie jest, naprawdę spoko.
No okej, dzięki, to miłej zabawy.
Wzajemnie.
Okej, słuchajcie, przenieśliśmy się w inną część toru. Tutaj za moimi plecami jest stanowisko sędziowskie. Chodźcie, podejdziemy bliżej, ale nie przeszkadzając. Tutaj mamy dwóch sędziów, sędzia główny i sędzia torowy. Ja Benka tutaj puszczę bliżej, Benek nagraj może ich monitory. Jak słyszycie, zawodnicy dostają pakiet komunikatów. Sędzia główny komunikuje co do przebiegu jakby całego biegu, ile okrążeń, kto jest liderem, kiedy bieg się kończy, kiedy bieg się zaczyna, wszystko jest komunikowane. A drugi sędzia torowy kontroluje przebieg jazdy na torze. Dba o to, aby był porządek na torze, chociażby w takich sytuacjach, kiedy mamy lidera, który dogania ostatniego zawodnika i będzie dochodziło do dublowania. W ten czas on komunikuje, że ten ostatni zawodnik, powiedzmy, mówiąc po kolorze karoserii czy po kolorze spoilera, że zawodnik ze spoilerem zielonym będziesz dublowany, puść lidera, lider jest za tobą. Więc pomaga to w takiej organizacji na torze, z tego względu, że jak jedzie 10 zawodników, to nie bardzo jesteśmy w stanie się połapać, kto prowadzi, a kto jest za nami i tak dalej, i tak dalej, więc żeby też ten ostatni zawodnik nie przeszkadzał temu pierwszemu w osiągnięciu jak najlepszego wyniku, to po to ten sędzia torowy tutaj jest i to komunikuje. To nie jest łatwa rola, z tego względu, że ten sędzia może się skupić na wybranej jakby tylko grupie modeli. Maksymalnie to są może 1, 2, 3 modele z przodu, które jadą, a czasami też jeszcze się rozjeżdżają, dwójka zostaje z tyłu, pierwszy ucieka i jest mu bardzo ciężko jakby wzrokiem podążać i kontrolować przebieg biegu. Natomiast no, chłopaki się tutaj starają, żeby to wyglądało jak najlepiej. Słuchajcie, no to na razie na tyle. Zobaczymy, może jeszcze później coś dogramy. Na razie idziemy oglądać, podziwiać tutaj jazdę zawodników i za chwilę również z Beniaminem startujemy.